Kajetan Kajetanowicz, Rajd Kanarów. Jesteśmy po kwalifikacyjnym odcinku. Powiedz, jak ci się jechało i generalnie jak się czujesz przed tym rajdem?
Odcinek kwalifikacyjny 3,5 km około, bardzo esencjonalny, podobno podobny do Col de Turini z tego roku, ale bardzo dobry grip. Naprawdę w niektórych miejscach krew mocno odpływa i trzeba mocno trzymać głowę, więc te treningi się przydają, tutaj zwłaszcza treningi całego ciała, bo uwierzcie mi, no naprawdę jest, myślę, że przeciążenie przekracza 3G w niektórych miejscach, a są z kolei miejsca, gdzie jest bardzo ślisko, gdzie jest łatwo się poślizgnąć, zatem trzeba wyłapać to na opisie i takie same właśnie są odcinki specjalne, ale oczywiście znacznie dłuższe.
Zaczynasz obronę tytułu w tym roku, czyli kolejny sezon w ERC. Ja wiem, że tam były różne oczekiwania. Fani chcieli, żebyś pojechał w WRC 2. Powiedz mi, jak się na to zapatrujesz i po prostu, no, wydaje mi się, że chyba dobra opcja, prawda, żeby...
Jesteśmy zadowoleni z tego, co udało nam się osiągnąć w zeszłym roku, a w tym roku chcemy to powtórzyć, chcemy zdobyć tytuł Mistrzów Europy. Jasne opcją było wystartowanie w WRC, WRC 2. No wiadomo, że to koszty są nieco inne. Tutaj postaramy się także rozwijać w Mistrzostwach Europy. Mamy nowe rajdy, więc to nam na pewno umożliwia taki obrót sytuacji. Jest bardzo dużo szybkich zawodników, którzy podnoszą poziom mocno. Tutaj widać na odcinku kwalifikacyjnym, gdzie jest no, trudno, naprawdę trudno się poprawić o pół sekundy. Więc no to na pewno stwarza mi możliwości właśnie konkurencja, mocna konkurencja do rozwoju, bo pokazuje mi to, że da się pojechać. Tak jak Østberg teraz pojechał odcinek kwalifikacyjny 0,8 sekundy na tej samej oponie, co ważne, lepiej od nas. No to jest zawodnik fabryczny z Mistrzostw Świata, top 7, w tej chwili nawet wyżej. No to w tej chwili zajmuje drugą pozycję w Mistrzostwach Świata.
Top 2 nawet w tej chwili.
To na pewno duża przyjemność walczyć z takimi zawodnikami i na pewno jestem zadowolony z tego, co mam. Wiem, że są tacy, którzy, ale zawsze się znajdą, którzy chcieliby nas w Mistrzostwach Świata. Natomiast Mistrzostwa Europy, uwierzcie mi, wbrew temu, co niektórzy mówią, są bardzo esencjonalne i mamy dużo bardzo zróżnicowanych rajdów. Oczywiście one są krótsze od Mistrzostw Świata, ale to też powoduje, że są tańsze, ale no, esencja jest.
Mówiąc o Madsie, bo wiele osób patrzy na to jak na pojedynek mistrza Europy Kajetana Kajetanowicza z reprezentantem WRC, taki wiesz, walka tytanów. Powiedz mi, jak ty patrzysz na tą rywalizację w ogóle, jak patrzysz na ten weekend, czy patrzysz pod kątem Madsa, czy to jest dla ciebie raczej weekend taki jak każdy?
No jasne, chciałbym wygrać rajd, czyli z Madsem też, no ale to jest zawodnik, który ma <laughs> znacznie większe doświadczenie ode mnie, znacznie więcej rajdów przejechał, dłuższych jeszcze rajdów. No i właśnie takie drogi, ja tu jestem po raz pierwszy, on też, ale ma większe doświadczenie również w opisie, w sporządzaniu opisu. My tutaj stoimy i no, co prawda wieje, ale jest koło 20 stopni, ale w górach jest 5 stopni i opisywaliśmy drogi we mgle. To też jest dla mnie nowum. Dlatego będę starał się jednak myśleć o całych mistrzostwach, czyli będę starał się być po prostu taki trochę sprytny i nie chciał wygrać za wszelką cenę z kimś, kto ma znacznie większe doświadczenie i jestem przekonany, że jest szybszy po prostu ode mnie. No i w tej chwili jest drugim kierowcą na świecie w klasyfikacji, więc no, chyba sam przyznasz, że byłoby to nieco głupie, gdybym powiedział, że jasne, mogę tu z nim wygrać. Mogę z nim wygrać, są takie pewne okoliczności, <laughs> musiałbym być bardzo dobrze wyspany. Poza tym nie jedzie tylko on. Mamy tutaj 16 zawodników, na przykład Consani, który właśnie przejeżdża i tylko pół sekundy na odcinku kwalifikacyjnym był za nami. Co prawda jest tutaj trzeci raz. No ale to świadczy o tym, że to, co powiedziałem przed kilkoma minutami, jest tu bardzo wysoka konkurencja, bardzo ciasno i jest z kim walczyć. Na pewno będziemy się starać.
Wracając do ERC, Craig Breen tak teraz startuje okazjonalnie w wybranych rajdach WRC, więc twój taki wielki rywal odpadł, więc kogo teraz widzisz jako, nie wiem, główne zagrożenie w walce o obronę tytułu?
Craig Breen nie odpadł w zasadzie, jeździ w Mistrzostwach Świata i całkiem dobrze. Szwecję pojechał bardzo szybko, niektóre międzyczasy były lepsze od Ogier. To powoduje no taką... Znaczy, ja mu bardzo kibicuję. No, rzadko się zdarza, że rywale są obdarzani przeze mnie aż taką życzliwością. No ale wtedy, kiedy się z nimi nie ścigam, to trzymam kciuki, a zwłaszcza za właśnie Craiga. Będziemy robić swoje, no jasne. Craig jeździ w tej chwili w Mistrzostwach Świata, a my będziemy jeździć w Mistrzostwach Europy. Nie wiem, chciałbym ci odpowiedzieć na pytanie, ale możesz zadać już następne, no. <laughs>
<laughs> Okej, no co, następne pytanie, bo w zeszłym roku dobierałeś rajdy.
Wieje po kelnerach.
Tak. <laughs> Dobierałeś starty rajd po rajdzie, powiedz mi, czy masz jakiś plan na ten sezon, wiesz mniej więcej, które rundy chcesz obstawić i ile ich będzie?
No i odwołali nam pierwszą rundę, która miała być na śniegu, miała odbyć się na śniegu, ale właśnie ze względu na brak jego nie odbyła się, a szkoda, bo dużo trenowaliśmy po śniegu. Teraz jesteśmy na Kanarach, następna jest Irlandia, no, myślimy o niej dosyć poważnie. W zasadzie będziemy na bieżąco ten kalendarz modernizować, bo mamy zamiar wystartować w 8 rajdach, nie w 10, bo tyle mamy rund wszystkich w Mistrzostwach Europy. No ale takie mamy możliwości, cieszymy się z tego. W zeszłym roku wystarczyło 8 rund do tego, żeby zdobyć tytuł mistrza Europy, ale no, rajdy są nieprzewidywalne. Na pewno będzie trzeba bardzo mocno się starać.
W takim razie życzę powodzenia i będziemy trzymać kciuki.
Dziękujemy. Trzymajcie kciuki za cały nasz zespół. Dziękuję.